No to witam w kolejnym odcinku w trakcie Futties, kolejnego odcinku Daily. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, a my rozpoczynamy polowanie na nową drużynę Futties. No i jeżeli trafimy coś ciekawego, na pewno to zobaczycie dodatkowo test Kennego Dalglisha, no bo jako fan Liverpoolu nie mógłbym go nie zrobić. Także zapraszam, no i zobaczymy, czy uda się coś trafić. Jest Gowu. O kurwa, Ronaldinho! <laughs> No to jeszcze nie zdążyłem tego przerwać, a mamy Ronaldinho 95, także zapraszam na jeszcze inne trafy. O, i mamy Futisa. Pierwszy Futisik, kto to będzie? Kogo witamy w naszej drużynie? Jest to Flint! Oj lala, ależ piękny traf. No dobra, jako fan Liverpoolu nie mogłem sobie darować i trzeba było zrobić Kennego Dalglisha oczywiście. Także odbieramy naszą gwiazdę, która zaprezentuje się w FUT Champions. Zobaczmy, jak pięknie do nas maszeruje Szkot. Kenny Dalglish, fineski, power shot, low drivenki, piękne podanka, 99 strzelania. Taka ta karta. No i będziemy śmigać Dalglishem i zobaczymy, ile goli strzeli w swoim pierwszym FUT Champions. No dobra, zaczynamy FUT Champions z Kennym Dalglishem na pokładzie. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Jest podanie do Kennego Dalglisha i rzut karny. Musiało się tak skończyć. Mbappe podchodzi do piłki i pięknym strzałem pokonuje bramkarza. Dalglish 2-0. I 3-0. Mateo wchodzi i 3-1. No szkoda. Dobra, Dalglish, Dalglish. Mamy 4-1. Dobra, mamy pierwszy rage quit, 4-1. Całkiem spoko. I lecimy dalej. Pierwszy strzał, pierwszy gol. Dobra, do 3 razy sztuka. Mamy 1-1. James, dobra, bramkarzem nam się odsunął. Okej, 2-2. Byle jaki strzał jest zawsze w bramce. 3-2. Ależ brameczka, 4-2. Okej, mamy drugi rage quit, 2-0. Czekajcie, ja chcę wydać punkty. Dwie kontry, dwa gole. No to zobaczcie tego Van der Sara. Co to kurwa jest z tym jego bramkarzem? Ja pierdolę, mój mojemu by zajebał.
Dobra, mamy go, 2-2. Dobra, zaczynamy karne, zaczyna Konate i <laughs> mamy 1-0. Co tu się wydarzyło? Dlaczego Konate to kopał? Halo. Dobra, 1-1. Pora na Kakę. Kaka 2-1. Ale p***a w okienko poszła. El Shaarawy broni Konate. Alexia Putellas. Czy Alexia wykorzysta? Tak jest, 3-1. Immobile w środeczek i 3-2. Czy Beckham sprosta presji? Tak jest, 4-2. Dobrze, on się na dole rzucił. Endrick. Endrick kontra Konate. Endrick. 4-3. Mbappé. Mbappé. Koniec. 5-3. Mamy to. No, zasługiwaliśmy na tego wina. Ja pierdzielę, nie pamiętam, kiedy raz ostatnio kartę wygrałem. Nie wiem, co najmniej 5 albo 6 razy ostatnio przegrałem. O, Upamecano! Upamecano i Barella. Ej, zajebista paczka. No bo to jest tak jest, że jak otworzycie prawie w tej samej sekundzie, to często jest tak, że ta sama karta leci, wiecie? To jest, nie wiem, czy to jest jakiś bug, czy to jest celowo tak zaplanowane. Dwie paczki pod rząd? Nie, no to troszeczkę przesada. Troszkę was pojebało, wydaje mi się. Co jest, kurwa? Dwa podwójne złote walkouta, tu dwie ikony Futties? Wy kurwa, dawać mi ładne walkouty! Co jest, no? No i ta gra jest zjebana, no nie? W ogóle hitem jest to, że trafiłem 3 Futtiesy na tym koncie i 3 środkowych obrońców to jest. Jest karta Futties, w końcu normalny Futties. Zobaczmy, kto to będzie. Czy to będzie Reece James? A nie wiem, czy on ma kartę Futties, czy nie. Nie, nie jest karta Futties, ale Futties jest Park Ji-sung. No dobra, 97 Futtiesik. Tylko dlaczego ikony nie mają walkoutu? To jest zagadka. Dobra, 20 razy 83 jeszcze mam. Uuu, to ty! <laughs> A chuja, to będzie ikona to ty. Ej, czekaj, to może być Pele na przykład. Ty, to może być Pele ikona toty, no nie? Jest Ginola 90 i razem z nim jest Pele! No i to się nazywa paczuszka, kurwa. Chuj tam, jebać te futisy, jak mają takie rzeczy nam dropić. Ej, no to jest zajebista paczka. Ginola plus Pele.
I teraz sobie pomyślcie, że ta paczka miesiąc temu była warta z 10 milionów, no nie? <laughs> Ale ja wiem, ale tu bardziej chodzi o to, że sam trafiłem Pele. A wiecie co mówią? Licznik idzie w górę. Zaraz, czekajcie, zaraz ten. <laughs> Kurwa. Gdzie jest Oskar, kurwa? Wysyłałem Oskarkowi. Widzę, że Mateo zaczął robić piki, bo chłopaki zaczęli wczoraj z tej paczki. No ale... O kurde, Kanu! Ej, pierwszy raz widziałem, żeby ktoś sobie paluchy do nosa na karcie wsadzał. O, jest Futties, dobra, jest Futisik. Co to będzie? Będzie Park Ji-sung, ale to chyba na podwójnym walkoucie, co? No nie pierdol, czy jeden walkout w takiej paczce, ty jego księciuniu. Jeden walkout w takiej paczce? 4 piki, to zmiennokształtne. Oho, no tak średnio. No dobra, jedziemy z drugim. Vanega, Sutalo, Ruli, Schlotter, o gówno. Chociaż jeden niech odda. De Paul, Lacrar, Kogel, Jachie. Williams, Inacio, Coleman, Endrick. O, no to Endrick to w miarę. To ten jeden powiedzmy jest ok i trzy totalne gówno.